Cześć kochani, zapraszam Was dzisiaj na strój dnia kolejny, jesienny. Dzisiaj jest jedenastego listopada, czyli Święto Niepodległości i imieniny mojego Marcina, który właśnie kręci. Przywitaj się. <laughs> Dobra, więc pokażę Wam, w co jestem ubrana tak szybciutko. Torebka i buty, te same co ostatnio, więc nawet nie będę Wam jakichś tam zbliżeń robić. One są oboje z C C C. Jeżeli chodzi o kurtkę, to jest z Reserved. Kupiłam ją chyba w zeszłym roku, albo dwa lata temu. Ona wygląda tak. Widać ją dobrze? Jest w ładnym kolorze beżowym moim zdaniem. W ogóle w zeszłym roku jej nie lubiłam, ale teraz ją bardzo polubiłam i ją często noszę. Wszystkie jakieś wstawki ma z złota, znaczy ze złota. <laughs> W kolorze złotym. Dobra. Spodnie, oj. Czekaj. Spodnie mam z H and M. To są takie spodnie leginsy. Troszeczkę są opylone, więc się nie przejmujcie. One mają tutaj wstawki takie ekoskórzane. Bardzo wygodne są. Więc one wyglądają tak. Teraz się rozbiorę i pokażę Wam koszulę, którą mam. Jeżeli chodzi o koszulę, to mam z Mohito z tego roku, kupiona w tym roku. Chyba w ładnych kolorach, nie? Mi się bardzo podoba. A pod spodem, bo ona nie dopina mi się niestety tutaj. Mam za duże <laughs> piersi, jeżeli chodzi o tą koszulę, więc muszę wsadzać jakąś bluzeczkę i ta bluzeczka jest akurat z Intimissimi. Taka zwykła na ramionczka. Jeżeli chodzi o naszyjnik, to jest również z H and M. Z biżuterii chyba już więcej nic nie mam. A więc całość prezentuje się następująco. Więc dziękuję Wam za uwagę. Piszcie mi w komentarzach, czy się strój Wam podobał, czy nie. I buziaki, pozdrawiam Was, pa pa.